Zacznijmy od wydania expa.
Ah, you've now choose the spells you wish to learn.
Tak, ten spell musi być.
Notice your experience pools going down. You will always use your will experience first, but if this runs out, you can use general experience to improve any of your attributes.
No i jeszcze to.
To gain more will experience, use your magical abilities.
Teraz siła. I odporność. Okej. Przy okazji potek. Wow, całe HP. I odwiedzę jedno miejsce. Znowu pod demoniczne drzwi muszę iść.
Anything going on? I wonder if you've seen him.
A i sobie ustawię od razu spele. Najważniejszy, mój ulubiony właściwie. To jest słabe. A, to też jest, to jest fajne. Nie dość, że mamy taką super otoczkę, to jeszcze nie tracimy życia, gdy nas ktoś walnie. Tracimy zamiast tego manę. Manę. No ale spasuję z tym. Dobra, jestem na miejscu. Tutaj jest ważna rzecz, dlatego się wróciłem. Ryby! Tutaj można wyłowić rzadki but. Taki cały ze złota. Hello? Ej. No come on. Ojeju. Poddaj się, rybo. Tak jest. I mamy nasz but. No, grzyb. <laughs> Żartowałem z tym butem. To jest jeden z tych czterech grzybów, które chce wiedźma. Grzybków halucynków.
What's going on?
Nie pamiętam dokładnie, gdzie są wszystkie.
What's he doing here, I wonder?
O, to jest planeta? W mordę, jakie to wielkie.
Ah, there is an important quest card at the guild for you.
Guildmaster, bądź cicho, okej? Dobra. O matko. O matko. Dobra, chwilowo zostawię questy poboczne.
Ta gra i tak jest na tyle prosta, że można sobie poradzić z nimi. Eskorta kupców. Nie lubię tego questa. To wezmę. No ale z tym nie dam rady. Litości. Już raz robiłem questa na Golasa.
Oh, hello there, hero. I'm looking for someone to take me to... I'll pay you if you helps me. Here's the deal, see? You get a quarter of... Just talk to me. Oh, you'll take me to...
Ta.
Use your... When we get to a... If you want me to stop... Oh, <laughs> but try not to go too...
To jest śmieszny quest, ponieważ on zawsze się pokazuje, zawsze można go wykonać. Nawet po wykonaniu go, on nadal będzie się pokazywał. Taki, nie wiem, chyba autorzy to zrobili dlatego, żeby się albo człowiek nie nudził, albo żeby zawsze miał jakiś dopływ kasy. Gdyby mu brakowało.
That's a bad one finished.
A właśnie. Tak wygląda spell spowolniony czas. Bardzo wygodny.
That's a bad one finished.
A palnę sobie jeszcze zbroję, a co? A tu jeszcze mamy... Odłóż broń. Schowaj tę cholerną broń. A tu nic nie mamy. Strata czasu. O, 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 o. Nie no. Dobre, dobre. Latało wokół kupca, kupiec. Co powinienem zrobić? Tak się zastanawiam teraz, czy ten odgłos tarczy nie będzie za głośny. Lepiej go wyłączę. Co my tu mamy? Ach, lipa. Jeszcze więcej.
Well, that was the only good thing that happened.
Dobra, czy to ten... Tak, tędy. Już tam walę wrogów. Niewielki exp jest za nich. I kolejni wrogowie! A tak przy okazji, nie wiem, czy już omawiałem ten temat, ale wielu ludzi mi wytyka coś w stylu: dlaczego robisz phail?
Easy as that.
Przecież jakiś tam koleś już robi Fable. A dlaczego nie?
Easy as that.
Czy robienie tej samej gry to jest od razu jakieś zło? Nie powinienem tego robić? Przecież tych amerykańskich LP jest bardzo dużo tych samych. Wpisałem sobie na przykład Fallout 3, już mam 3 zdaje się do wyboru, czy 4.
You'll be dead there. Good thing too.
No to jest dobre, no bo jak człowiekowi się nie podoba jeden let's playerowiec, to sobie obejrzysz drugiego. A nie kurczę, uzależniony ma być. Chwila do sadów pierwej.
Hey, looks like fine
Już słyszałem, że ktoś robi Wiedźmina. Ktoś robi Fable'a. Icewind Dale'a dzięki Bogu nikt nie robi. Pokemonów chyba... Nie, widziałem jedną let's playerównę. Let's playerówkę, ale... Nieważne. Która robi Pokémon Ruby, zdaje się. I ostatnio jak patrzyłem, to miała 2 odcinki. I 3 miesiące od dodania ostatniego. A kupiec gdzie? Super! Widocznie nie powiedziałem mu, żeby poszedł za mną. Super! Dobra, walić go. Jest głupi. Kolejni wrogowie, Matko Boska. Już mam dość. Charge! W RPG zawsze mnie to bawi. Jeden cios, drugi, trzeci, czwarty, naostrzonym mieczem, a wróg dalej się porusza.
That's a bad one finished.
A właśnie, tak, jeszcze jedna rzecz. W tej grze zdaje się nie da skakać się. Co nawiązuje mnie do Wiedźmina. Ludzie wytykali Wiedźminowi, że nie można tam skakać. Zabawne. Nie wiem, jak można się czegoś takiego czepiać. W końcu to jest taki trywialny problem. Co, nie możesz skakać? Albo nie możesz się wspinać po drabinach. <gasps> O matko! Autorzy już wpadli w panikę, muszą to poprawić.
Some bandits have set up a toll in this region. Be careful.
Bandyckie myto na wprost. Ta.